Podczas zakładania spółki można popełnić różne błędy.
Dokładnie tak.
Jakie byłyby najczęstsze z nich?
Myślę, że w dzisiejszym odcinku postaramy się o tym opowiedzieć. Cześć Włodku.
Siema Piotr. Co Piotr, przejdziemy sobie przez taką listę błędów w tym odcinku, które mogą powstać, niekoniecznie muszą, ale mogą się zdarzyć, żeby mieć na nie oko.
Dokładnie tak. Często jest tak, że po prostu popełniamy różnego rodzaju błędy. Błędy te mogą skutkować odrzuceniem wniosku, dlatego warto zapoznać się z taką listą, z naszą listą najczęściej spotykanych błędów przy zakładaniu spółki.
Zanim przejdziemy do konkretnych błędów, które mogą się zdarzyć, to powiedz mi, Piotr, jakie mogą być konsekwencje w ogóle tego, że popełnię błąd i mój wniosek zostanie odrzucony?
Znaczy tak, myślę, że warto tutaj poruszyć taką kwestię, że na przykład zakładając spółkę zarówno przez internet, czy w sposób tradycyjny, często jest tak, że wspólnicy chcą jak najszybciej rozpocząć prowadzenie działalności.
Tak.
No i sama kwestia odrzucenia takiego wniosku przyciągnie ten termin do uruchomienia, że tak powiem, działalności gospodarczej, prawda?
Mhm.
To jest jedna taka konsekwencja.
No tak. To prawda.
Dodatkowo, składając wniosek, dokonujemy opłaty za wpis do KRS oraz za publikację w monitorze sądowym i gospodarczym. I w tym przypadku, jeżeli złożymy wniosek, który jest niekompletny bądź zawiera błędy i zostanie odrzucony, to możemy starać się o zwrot poniesionej opłaty za wpis w monitorze sądowym i gospodarczym, natomiast nie zostanie nam zwrócona kwota wpisu samego wniosku do KRS, czyli ta większa opłata.
O. No właśnie, to jeszcze jest dwa razy większa w przypadku zakładania spółki u notariusza.
Tak, opłata, którą dokonujemy za wniosek składany przez internet, to jest 250 zł, natomiast w sposób tradycyjny jest ona, tak jak zaznaczyłeś, dwa razy wyższa, to wynosi 500 zł.
I to nie zostanie nam zwrócone.
Tak, nie zostanie nam to zwrócone. Były spory w tym zakresie, czy na przykład jeżeli wniosek nie został, został fizycznie złożony, ale nie został dopuszczony do publikacji w monitorze sądowym i gospodarczym, to czy ta opłata nie powinna podlegać zwrotowi.
Mhm.
Natomiast tutaj sądy stoją na stanowisku, że jest to opłata za tak jakby rozpatrzenie wniosku. Czyli nie jest ważne, tak jest taka opłata manipulacyjna, nieważne jest, co skutkuje złożeniem tego wniosku, tylko po prostu jest to opłata za samo złożenie wniosku i jego rozpatrzenia.
Taka manipulacyjna jakby. Mhm. Mhm. No właśnie, żeby stracić te 500 zł w przypadku zakładania u notariusza, wystarczy popełnić nawet jedną małą literówkę, tak? Czyli źle wpisać adres, źle wpisać nazwisko.
Tak, możemy przejść do takiej listy, czyli na przykład do takiego pierwszego punktu najczęściej popełnianych błędów przy zakładaniu spółki i to będą właśnie błędy formalne.
Mhm.
Czyli na przykład jeżeli dokonujesz wpisu, wypełniasz wszystkie załączniki i okazuje się, że pomyliłeś się w nazwie firmy, w adresie siedziby, nie podałeś kompletnego adresu siedziby, bądź pomyliłeś dane wspólnika, tak jak na przykład NIP, numer PESEL, to tak naprawdę taki wniosek zostanie z automatu odrzucony i już ta opłata za wpis nie zostanie nam zwrócona.
Okej, ale poza tym, że stracimy pieniądze na wpis do KRS, to jakby większych konsekwencji Nie ma prawnych.
Nie ma z tego tytułu na przykład jakiejś kary, z uwagi na to, że na przykład niepoprawnie złożyliśmy wniosek. No tutaj jest bardziej te dwie konsekwencje, tak jak powiedzieliśmy, że stracony czas, przedłużony okres rozpoczynania działalności, z tego względu, że nasza spółka nie została zawiązana.
Stracony czas.
Może to się wiązać na przykład z jakimiś kontrahentami, jeżeli chciałeś założyć szybko spółkę z tego względu, że miałeś podpisywać wielką umowę, jakiś kontrakt, no to teoretycznie zostaje to odwlecone, czyli to jest odwleczone. Jest to po prostu stracony czas. No i druga kwestia, no to właśnie tej opłaty, że nie zostaje ci zwrócona.
Mhm. Okej. Poza błędami formalnymi i literówkami, jakie jeszcze mogą być błędy?
Myślę, że takim podstawowym błędem jest niedotrzymania terminu złożenia wniosku. W praktyce, jeżeli zakładasz spółkę przez internet, to od momentu podpisania umowy spółki do czasu złożenia fizycznego wniosku o wpis do KRS masz na to 7 dni. Natomiast zakładając spółkę tradycyjną, ten czas ulega wydłużeniu, no i od momentu zawiązania umowy spółki do czasu złożenia wniosku jest 6 miesięcy. I w przypadku niedochowania tego terminu, czyli nie prześlemy tego wniosku do KRS, tak naprawdę wniosek z automatu zostaje odrzucony, umowa spółki zostaje rozwiązana i trzeba od nowa dokonywać tych formalności, podpisywać umowę spółki, przygotować załączniki i znów składać wniosek i najważniejsze, żeby był złożony w tym ustawowym terminie. Kolejnym błędem to jest na przykład posługiwanie się mylącą bądź niepoprawną nazwą.
Na przykład?
Na przykład jeżeli chcesz założyć spółkę i chcesz, żeby twoja spółka nazywała się bank, to teoretycznie słowo bank jest zastrzeżone. Przy zakładaniu spółki nie można posługiwać się takimi słowami. Dodatkowo nie może być wątpliwości co do formy prawnej danej spółki, czyli na przykład spółka nie może posiadać w nazwie spółka cywilna, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Aha, że moją nazwą byłoby ta część składowa spółka cywilna, a tym dodatkiem, który i tak muszę mieć, byłaby spółka z o.o. i nie wiadomo co jest co, tak?
Dokładnie tak. Wtedy mamy tutaj taką wątpliwość, jaka jest forma prawna takiej spółki.
Dobrze, to będę uważał w takim razie. Jak będę zakładał swoją firmę, nie będę dodawał bank.
Tak, musisz pamiętać, żeby nazwa twojej spółki... Tak, no warto pamiętać, że nazwa spółki to tak samo przekłada się na wiarygodność takiej spółki.
No to bank jest bardzo wiarygodny. Na przykład bank Włodka Markowicza.
No to ja bym tam pieniędzy nie ulokował.
<laughs> Czyli jakbym miał w nazwie bank, to konsekwencja byłaby taka, jakbym zrobił literówkę w swoim imieniu, czyli po prostu odrzuciliby mi wniosek.
Jak najbardziej. Wniosek zostanie po prostu odrzucony, zostanie podany określony przepis prawny, z jakiego powodu został odrzucony wniosek, no i tak naprawdę będziesz musiał przechodzić procedurę jeszcze raz.
Okej.
Myślę, że tutaj takim błędem, który skutkuje tak samo odrzuceniem wniosku, jest niedodanie do wniosku wszystkich wymaganych załączników. Czyli na przykład jeżeli składasz taki wniosek, no to w takim minimalnym zakresie musisz dołączyć umowę spółki, musisz dodać listę wspólników i na przykład jeżeli tak naprawdę wniosek nie będzie zawierał któregoś z tego załączniku, zostanie z automatu odrzucony.
Czyli minimum, co muszę mieć, to jest umowa i lista wspólników, ale tych wniosków może być więcej.
Na przykład takim dodatkowym załącznikiem jest oświadczenie o wniesieniu kapitału początkowego przez wspólników.
Mhm. Natomiast przy zakładaniu przez internet S24, jeśli dobrze pamiętam, dba o to, żeby sprawdzić, czy na pewno te dwa wymagane wnioski w wersji minimalnej są, czyli umowa i lista wspólników.
Tak, w S24 jest fajnie, mamy tam kreator z walidacją i na przykład w momencie, kiedy nie uzupełnisz wymaganego pola, czyli na przykład chronicie to przed błędami formalnymi w zakresie niewypełnienia czegoś, lub też jeżeli nie dodasz wszystkich wymaganych załączników, wniosek nie będziesz miał możliwości przejścia do kolejnego kroku kreatora, czyli opłaty za wniosek i przesłania do EKRS. Ostatnim błędem, który powoduje odrzucenie wniosku, to jest na przykład złożenie wniosku do niewłaściwego wydziału sądu. Czyli na przykład jeżeli właściwość do złożenia wniosku będzie na przykład w Krakowie, a złożysz wniosek o wpis do KRS w Warszawie, no to wniosek zostanie tak samo odrzucony.
Mhm. A jak można sprawdzić, do którego sądu jestem przydzielony? Na przykład mieszkam w jakiejś małej miejscowości i nie wiem, pod który sąd podlegam.
Sama kwestia określenia właściwości to nie będzie uzależniona od miejsca zamieszkania wspólników, tylko będzie od miejsca siedziby spółki, czyli na przykład jeżeli nawet ty mieszkasz w jakiejś tam małej miejscowości, a spółkę zakładasz w oddziale, znaczy w mieście w Warszawie, no to wówczas będzie to sąd właściwy do...
Aha. W Warszawie na przykład. Mhm. Mhm. Do tam, gdzie chcemy mieć siedzibę.
Dokładnie, będzie to sąd właściwy dla miasta Warszawa. Na przykład w Krakowie mamy dwa sądy, dwa wydziały KRS. Jeden to jest stricte dla miasta Kraków, a drugi sąd jest dla części aglomeracyjnej.
A, do takich okolicznych miejscowości, które też podlegają pod Kraków, ale nie są tak ściśle centrum Śródmieście Kraków też.
Dokładnie.
Tych błędów jest pewnie więcej, Piotr.
Na pewno myślę, że tyle, ile osób składa wnioski, to naprawdę różnego rodzaju, co człowiek to błąd, mogą być różnego rodzaju błędy, różnego kalibru i tak naprawdę wszystkie mogą skutkować różnymi konsekwencjami.
Właśnie, co człowiek to błąd.
Znaczy no na pewno odrzucenie wniosku.
Tak. Więc gdyby pojawiły się pytania u Państwa podczas oglądania, oczywiście zapraszamy do pisania w komentarzach. Na wszystkie Piotr odpowie.
Dodatkowo uzupełnimy nasze wideo o wpis na blogu, na który tak samo serdecznie zapraszam.
A my zapraszamy również do obejrzenia pozostałych odcinków z serii o spółkach, zarówno o rejestracji, jak i kwestiach podatkowych związanych z ZUS-em czy z księgowością.